Na wymarzoną majówkę nad morzem zaprasza Apart Hotel Residence Jastrzębia Góra. w w w kropka residence kropka p l.
Zamiast samochodem z rodzicami, samemu, rowerem, hulajnogą na rolkach albo deskorolce. W całym kraju rozpoczęła się piąta edycja ogólnopolskiej akcji Rowerowy Maj. W akcję zaangażowali się między innymi uczniowie Szkoły Podstawowej numer cztery w Siemianowicach Śląskich.
Przyjechałem no, rowerem, no bo była ładna pogoda.
Lubisz jeździć rowerem?
Pierwszy raz jadę, ale do szkoły, ale tak to lubię.
Dlaczego twoim zdaniem ważne jest to, żebyśmy wybierali rower, a nie na przykład jechali do szkoły samochodem z rodzicami?
Bo samochód wydziela spaliny, które zatruwają powietrze.
Zdaniem dyrekcji około sześćdziesięciu uczniów przyjechało dzisiaj do szkoły rowerem, hulajnogą, na rolkach czy deskorolce. Dla każdego z pojazdów w szkole znalazło się miejsce.
Każde dziecko otrzymuje dzienniczek i codziennie, kiedy przyjedzie na jakimś pojeździe do szkoły, otrzymuje od wychowawcy naklejkę i wkleja sobie w swoim dzienniczku. Oprócz tego mamy również takie duże plakaty dla każdej klasy i każ- w każdej klasie taki plakat jest zawieszony i dziecko, które przyjedzie, również umieszcza drugą naklejkę na tym plakacie.
Na najaktywniejszych uczniów, klasy i szkoły czekają atrakcyjne nagrody.
Akcja Rowerowy Maj to nie tylko rowery, ale przede wszystkim ruch. A to, czy dojedziemy na kółkach dwóch w postaci roweru, czy to będą dwa kółka przypięte do hulajnogi, czy cztery kółka do rolek, to nie ma tak naprawdę znaczenia. Ważne jest to, że z początkiem maja chcemy na-, nauczyć dzieci i młodzież nowego nawyku, czy wyrobić w nich nowy nawyk związany z tym, że kiedy robi się ciepło, wysiadamy z pojazdów mechanicznych zasilanych z paliwem takim jak benzyna czy ropa, a zamieniamy to na pojazdy zasilane pracą naszych mięśni.
W tym roku w inicjatywę Rowerowy Maj zaangażowało się czterdzieści osiem miast, w tym dziesięć z województwa śląskiego.